Idź, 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 tu, tu, tu.
No i dobra, my na grzybach znowu.
Tam, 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 tam.
Widzę, o, widzę.
Elena, widzisz grzyba?
Tak, widzę.
Gdzie masz grzyba?
Tutaj.
Pokaż go, po pokazuj go.
Ojej.
Pokazuj. Dawaj, rwij prawusa. Rwij prawusa. Pokaż jaki prawus. Elegancki.
A ja ten? Taki czarny od dołu?
Poza?
No, a z drugiej strony był taki. O.
Zabieram.
Pokaż go. Odwróć go, bo taki śmieszny trochę, fikuśny, nie?
No.
Dobra, lecimy dalej. No i moje sprawne oko jednego dojrzało. Dawaj go, Lena. Harataj prawusa.
Kurde.
Siedzi? Siedzi na grubej nodze chyba. Pokaż.
Tak średnio bym powiedziała.
Tak średniak, ale jest.
No.
Kto go kroi? Wyrwij grzyba. No jest. Idę, lecę, cisnę, patrzę, korzeń kurde skoszony, a tu siedzi taki kaban. Ja go kurde harat. O. I już jest mój. Kawał prawusa. Jesteśmy kurde z całą ekipą na grzybobraniu. A tu jest taki o. Taki o, taki o jest fajny. Cyk. O. Dobrze. Opa. Taki elegancki.
Czekaj.
Kto ma oko, ten ma. O, taki borowik. Lena. Dawaj.
Uuu.
Nadążasz dzisiaj? Dzisiaj mniej, nie?
No.
To już chyba ostatki.
Ale nadal fajny.
Nie wiem, ciepło się robi w nocy. Deszcz by popadał, to człowiek.
No. Zdrowiuszki?
A jaki ma być tata?
Nie wiem, pokaż. Elegancko. Chodzę, szukam. Wypatruję. A z tego gościa to została tylko noga.
No i dobra.
Tu nie masz kurwa wielkiego.
Lecimy, lecimy z tematem. Patrzcie, jakie grzyby te. Trafiła Lena.
Tu i tam jest jeszcze jeden. Tu mam!
Czekaj, zdjęcia wezmę.
Cyk. Cyk. Tu już trafił Seba dalej. O.
O mój Boże!
Tu jest następny.
Tu masz mało.
Bach.
Tam następny.
O nie!
Tutaj następny. Do góry. O.
Tam.
Taki.
Tam dwa rosną.
Tutaj jest elegancki. O, patrzcie.
Chodź, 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 mały.
Cyk. Cyk.
Chodź, ci pokażę klamoty, chodź.
I idziemy, zobaczymy.
Uważaj, tylko ci przez niego nie wszedł. Czekaj, gdzie on był tu? Masz tego.
Tutaj jest o. Bach.
Tu masz pod drzewkiem.
Piękne. Piękne, piękne, piękne.
Tu masz pod drzewkiem jeszcze. Z drugiej strony go obejść ładnie i obok niego jest jeszcze następny tu.
Cyk. Tu są prawuski nasze. O, jeszcze tego nagramy chwilę. O, elegancki.
Dalej nie szedł.
A, dalej nie szedłem, nie?
Ale pewnie są.
Dalej nie szedłem, ale ja tu widziałem na skarpie też potężnego, kurde, grzyba.
No to, aha, zerwałeś go? Chciałem
Też potężny był prawus. Ale gdzie on tu był? Albo już go nagrałem, albo już go ścieli. Gdzieś był tutaj. No i eleganckie grzybobranie nam wychodzi.
O, miałem nosa.
Jak tu mówią, dalej nie szedłem, ale idziemy dalej. Tu jest
Jeszcze jeden jest.
cyk. O. Tutaj kto go kosi? Ja idę dalej. Będę wam liczył grzyby. Tam był jeden. Tam jest następny. O.
Tam pod tym.
Tutaj.
Ale fajnie!
Tutaj jest następny prawusek.
Chodź, gada tu.
I, i, i następnego trzeba szukać. Gdzie one są? Gdzie te prawusy?
Tam Lena nie jest ten? Kapek, nie? To nie.
Tu już nie widać.
Ty, o, dawaj, co to robi?
I jeden z kabanów okazał się być bratem bliźniakiem. Chyba wręcz starszym bratem. <laughs> Tu akcja z bliźniakami. A tego to by wszyscy ominęli. Wszyscy, wszyscy. O. Ja go znalazłem.
I tego Z.
I ja go zabieram. O.
O, już idę. To jest w temacie, dalej nie szedłem, ale, ale idziemy dalej.
Nie, zrywaj.
Tu jest. Czekaj, Lena. Tu jest.
No, mówię, czekaj, to mi zrywa.
Ale ładny.
No ja pierdzielę. Tak ładnie.
Chodź, Seba.
O, idziemy dalej. O, tu jest taki.
Tak ładnie mi wzrastał.
Tam chyba jest jeszcze jeden obok drzewa, widzisz? Taki wystający. Nie wiem, czy to jest prawo, czy nie.
Nie, chyba nie.
Gdzie one są jeszcze? No i dobra. Tu są, tu są, pocięte już. Szukamy dalej, patrzymy. Ale na razie nic nie widać.
Kurde, taki ładny miałeś początek piękny, bo pokażę.
Tam pójdę, zobaczę. Na górę.
Zdjęcia robię, w sumie to
Na górę, na górę pójdę i... Czy coś jeszcze się trafi? Na, na razie nie widać. Dalej nie szedłem, ale poszedłem. Seba kosi dwa grzyby. Dwa prawusy.
Ale miękki, bo ale...
On będzie zdrowy jeszcze. Pokaż.
No, zdrowiutki. Mięciutki taki już.
No, dawaj następnego.
No elegancki. Kurde, amatorka odwaliłem.
Urwał mu łeb.
Nie, bo chciałem obciąć, widzę, że, że to... Dobra, gita.
No, powiem ci, Seba, że jest takie małe wiadro. To małe trochę wiadro.
To jest grzmot.
No. Dobra, kosimy dalej. Seba struga wariata. Każdy grzyba ma. I Agata zrywa. No. A gdzie reszta grzybów?
Turbo kozak.
Ale to będzie czarny?
O nie.
Czarny.
No czarny, no ładny.
Czarny, ale ładny. I gitara.
Są grzyby, Lena? Czy nie ma grzybów?
Mm.
Patrz, są grzyby. Agata znalazła. Patrz, jak, jak on wygląda. Ale ma nogę.
No.
A gdzie reszta? Gdzie reszta grzybów, Lena? Nie wiesz.
Podejmujemy grzybka.
Twardziel, nie?
Twardzie.